Siemanko, przed nami pokaz slajdów i innych bajerów mający nauczyć młode pokolenie, jak grać w gry typu Need for Speed ProStreet. Dzisiejsza lekcja będzie opowiadała, co należy zrobić, aby wygrać zawody w jeździe na dwóch kółkach, co jak wiemy jest zajebiście trudne. Na początek trzeba wybrać odpowiedni samochód. Zalecany jest zakup starego Dodge'a Challengera. Najlepiej jest mieć silnik poziomu czwartego, a inne części na poziomie trzecim. Oczywiście hamulce zostają fabryczne, bo po chuja nam one w takich wyścigach. Następnie wbijamy się na jakieś zawody, gdzie jest konkurencja o nazwie jazda na dwóch kołach. Na początek rozgrzewamy opony do czerwoności po to, aby były one czerwone. Możemy też patrzeć, jak nasz przeciwnik sobie pali opony oczywiście. Gdy już skończymy, czekamy, aż ta ładna pani da nam sygnał do wystartowania, jednak my ją olewamy. Możemy za to podziwiać, jak nasz przeciwnik sobie jedzie na dwóch sflaczałych dętkach, że one są kurwa od roweru to już nie wspomnę. Następnie wrzucamy piąty bieg. Zaczynamy powoli okrążać tą piękną panią, chociaż komu ona się podoba, to ja nie wiem. Jedziemy sobie do przodu, nie zważając na ten czerwony migający znaczek. Starajmy się jednak nie przekroczyć 50 km na godzinę, no, chyba że chcemy mieć spotkanie z panami z niebieskiego Poloneza. No, i teraz kurwa najważniejsze. Musimy się ustawić przed tymi białymi paskami na asfalcie. Kiedy przed nami już tylko droga, wrzucamy na los i trzymamy gaz do oporu, tak aby w chwili wrzucenia jedynki silnik był na wysokich obrotach. Nie wiem, czy to coś pomaga, ale wujek Adolf tak robił i mu wychodziło. Wrzucamy więc tą pieprzoną jedynkę i jazda. A jeśli chodzi o nitro, to pierwszą botlę zalecam opróżnić po wrzuceniu na drugi bieg. Teraz wystarczy wciskać shifta w odpowiednim momencie i możemy sobie tak jechać i jechać, podziwiając widoki i zardzewiałe podwozie naszej skoropy, czyli auta. Drugą botlę nitra należy zużyć na piątym biegu. To dobrze robi naszemu samochodowi. No, a teraz możemy już tylko podziwiać efekty naszej zajebiście trudnej pracy. Jeśli ktoś z was uzyska wynik ponad 500 metrów lub będzie chciał mnie opierdolić za to, że to tyle przekleństw, to piszcie na GG. Oto numer 1.2.5.9.0.7.6.7. To ja pozdrawiam Rokiego Świątala i oczywiście Moniczkę i się z wami żegnam, bo pomidorowa stygnie. Narko.